Szczęść Boże, Kasia i Grzesiek Chibowscy. Jesteśmy małżeństwem od blisko dwudziestu czterech lat, a od blisko dziewięciu lat formujemy się w domowym kościele. Mamy trzynastoletniego syna Krzysia. Z perspektywy minionych lat naszego życia małżeńskiego i rodzinnego przed i po rozpoczęciu formacji w domowym kościele możemy powiedzieć, że rozpoczęcie tej formacji było przełomowym momentem naszego życia małżeńskiego i rodzinnego. Było to wyjście z postawy pewnej bierności w wierze, z postawy wiary ograniczonej do uczestniczenia we mszy świętej raz w tygodniu i wejście na drogę pogłębiania swojej wiary, na drogę budowania osobistej relacji z Jezusem, a poprzez to na drogę przemiany naszego codziennego życia małżeńskiego i rodzinnego.
Domowy Kościół dał nam zobowiązania. <clears throat> Z doświadczeń codziennego życia widzimy, że zobowiązania, które realizujemy, formując się w domowym Kościele, pomagają nam zbliżyć się do Boga, jednocześnie pozwalając zbliżyć się do siebie nawzajem jako rodzice, jako małżonkowie. Szczególnie ważne są dla nas dialog małżeński i piętnastodniowe rekolekcje formacyjne. Dialog pomaga <clears throat> we wzajemnej komunikacji, pomaga również w poprawianiu wzajemnych relacji, codziennych postaw. Natomiast rekolekcje dają ogromną radość życia, dają poczucie jedności całej rodziny, pomogły również odkryć poczucie wspólnoty. Drugą rzeczą, o której chcielibyśmy powiedzieć, to <clears throat> odkrywanie postawy, posiadanie siebie w dawaniu siebie. Dzięki niej cały czas doświadczamy i odkrywamy, jak wiele radości może dać służba. Mogliśmy również zaangażować się w życie naszej parafii, czego potrzebę odczuwaliśmy już wcześniej, ale nie wiedzieliśmy, jak się do tego zabrać.
I piękne dla nas jest to, że to wszystko, o czym tu mówimy, dzieje się w naszym życiu w sposób naturalny. Nie przestaje też nas zaskakiwać To, że pomimo upływu lat, pomimo zmieniającego się świata, realiów codzienności, to aktualne pozostają zasady i droga formacji proponowana przez domowy Kościół. Że pomimo tego, że kiedy zawieraliśmy związek małżeński, kiedy wstępowaliśmy na drogę formacji w domowym kościele, były to już całe lata od jego założenia przez księdza Franciszka Blachnickiego, to my dzisiaj odczuwamy ich dobroczynny wpływ na nasze codzienne życie. Szczęść Boże!